Cześć. Pali! Lala! W dziupli się mam. Słuchajcie, porządki nadal trwają. Coraz jest lepiej, połowa rzeczy jeszcze wleci. To jeszcze nie jest koniec, prawda?
Prawda, ja też uporządkowany.
O, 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 o. Także słuchajcie, już tutaj mam plan, zrobiłem. Tu będzie warsztat i tu będę robił... <laughs> Nie będę wam mówił, co będę robił, ale chciałbym zacząć od tego. To jest mój plan na przyszłość.
Będzie zbierał smerf.
Be...
<laughs> Tak, tutaj będzie teraz tak, zobaczcie. Odtąd dotąd, cały ten długi hol. Tu będzie ładnie kuchnia wyposażona, mam nadzieję, że tak będzie. A tutaj będzie łazieneczka. I tu, to ten cały, kurde, o tutaj widzicie sprzęt. Co jest, to wszystko, to będzie mój po prostu garaż, tak? Garaż, gdzie będę coś robił. Tu będzie, mówię, kuchnia, tu będzie łazienka, a tutaj sobie zrobię, o, sypialnię Shreka. No, sypialnia na mnie czeka. Stąd wszystko wypada. Zobaczymy jeszcze co z posadzkami. Tu będzie szła rura, tu już mi Adam oczywiście jest fachowcem od tych spraw. Jest wykształcenia i pracuje w sanitarce też. I będziemy tutaj rurę odpływową robić. Także luksus. I zaraz wam nagram coś ciekawego, bo stałem się posiadaczem fajnych rzeczy. Zapraszam wszystkich rolników, małych rolników. Stałem się posiadaczem rzeczy takiej. Zarąbista, samozbierająca maszyna w bardzo dobrym stanie. Jest naprawdę super utrzymana. Także słuchajcie, jest do sprzedania. Opuszczane tutaj to wszystko jest. Ja tam nie mogę dalej dojść, bo mi tu przeszkadza jeszcze jedna maszyna. Jest to przetrząsarka, spójrz, spójrzcie. I za te dwie rzeczy chciałbym, proszę ja was, osiemset euro. Czy to jest dużo? Mówcie mi, czy to jest dużo, czy mało. <laughs> Zawsze nam trzeba, można negocjować, ale mówię wam szczerze, jeśli ktoś potrzebuje, a wśród rolników jeszcze są y, mniejsi rolnicy w Polsce i potrzebują takie maszyny, to zapraszam. Jest do sprzedania i, i, i no i zachęcam, nie? No wiadomo. osiem stówek. Co to jest osiem stówek? osiemset euro razy cztery, tak? No to by było trzy tysiące sześćset? Adam, dobrze ja liczę?
No tak.
No właśnie. Czy to są duże pieniądze na taki, na taki sprzęt?
Gdzie? trzy tysiące dwieście.
O, nawet dwieście. Niech będzie sześćset.
Dobra, sześćset.
<laughs> Dla mnie jeszcze jakaś tam tego, no.
trzy tysiące sześćset. Prowizja.
<laughs> Prowizja, no nie prowizja, bo to moje. O, tu macie jeszcze dwadzieścia kilometrów.
Nie, no tak, to też. Tak, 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 tak.
O, to jest fajne, patrzcie, jeszcze ten podnośnik, ale tego to już mi gościu nie zhandlował. No, prze-, spróbuję przejść jeszcze. Dwójeczkę ktoś chce? Czy ktoś chce dwójeczkę? Golfika? Posłuchajcie, przejdę jeszcze, spróbuję tutaj przejść i wam pokazać. O, no dalej nie przejdę. Tu macie nazwę. No na, naprawdę w super stanie jest. Jeśli ktoś jest z was zainteresowany, tak jak pisałem, osiemset euro i idzie, idzie do was, do Polski. Szam dziuple. Słuchajcie, zaczęliśmy robić. Yy, chłodnica jest yy, w drodze.
Grill jest poklejony. Jutro, jutro jest piątek. W sobotę przyjeżdża gościu, będzie zakładał pasek klinowy. Zobaczcie, czego się doczekałem. W końcu. Mamy numer. Mamy numer, jesteśmy zarejestrowani. Ten budyneczek ma potencjał. Mam wobec niego jeszcze plany, ale to się dowiecie, jak się dowiem, czy, czy to wyjdzie. Trzymajcie się.